Witajcie, oto podróże Pokemonów. Jeszcze nie wiemy, co będziemy dzisiaj robić, ale chcieliśmy się z wami spotkać po długim czasie. Keldeo! Keldeo! Mam wiadomość, wiemy, gdzie jest Terrakion. Znaleźliście Terrakiona? Nareszcie! Tak długo go nie było. Ale wiesz, że będziemy mu się... Auć! Co takie wstrząsy ziemi dzisiaj? Co się dzieje z tym światem? No ale wracając do tego, o co chodzi. Ała, <laughs> ja się położę. Chodzi o to, że wiemy, gdzie jest Terrakion, ale musicie się z nami wybrać, gdybyśmy potrzebowali pomocy. Ale wszyscy? Niektórzy. Jest was trochę za dużo. Taka wielka grupa nie może podróżować po górach. Po górach! Jupi! Już im powiedziałaś, Kobalion? Tak, już wiedzą, że musimy się tam wybrać. No dobrze, a więc kiedy wyruszamy? Już niedługo. No dobrze, więc pewnie ja idę. Ała! Dlaczego to zrobiłeś? Bo to moje miejsce. Dobra, ja wyruszam. No i ja. I jeszcze Tepig. No i Keldeo niech pójdzie. <clears throat> Nie. Tym razem tylko Bulbazaur, ty Pikachu i Keldeo pójdziecie. A Sok Troch, Pignite i Tepig. Dobrze powiedziałem ich imiona? Tak, wszystkich powiedziałeś dobrze. No dobrze, więc wyjdziecie w trójkę. My w trójkę idziemy. Wy zostajecie. Odpocznijcie sobie, albo nie wiem, pójdźcie gdzieś. A my wyruszamy w góry! No dobra. Jesteśmy już w górach! I to wysoko! I trzęsienie ziemi jest! I ciemna, ciemna noc, bo późno bardzo jest. Gdzie Pikachu? Tu jestem! Dobrze, że cię wzięliśmy, bo rozjaśniasz noc. Piorun! Aaaa! Czy tylko ja nie dostałam ciosu piorunem? Aaaa! Chyba musimy odpocząć. Tymczasem tam, gdzie jest Terrakion.
Terrakionie, zostałeś schwytany. Tak, ale moi przyjaciele już wiedzą, gdzie jestem. Tak, ale czy cię uwolnią stąd? A, przeziębiłem się przez ciebie tu. A, psik! A ja cię. Cała cela będzie umazana. A! No trochę nie dopracowałeś tej celi. Dlaczego spadłem z własnego więzienia? Dlatego, że jesteś kamieniem. Nie! Wracając do naszych przyjaciół szukających Terrakiona. Terrakion! On jest na szczycie tej góry! Nie potrafi się wspinać! Bo nie przeszedłeś testu! W ogóle walczył z Kyuremem, ale w drużynie. I to jest jego jedyne szczęście. Tak, bo gdyby walczył przeciwko Kyuremowi, to wiadomo, żeby to się skończyło pechem, piorun. Jej! A! To jest nierówny teren, ja się nie mogę utrzymać. Auć! Co się dzieje z tym światem? Cytat po Kobalionie i po trzęsieniu ziemi. Bulbazaur, idziemy! Idziemy, idziemy! No już trzeba iść! No i to jeszcze jak szybko! Już dzień! Drugi dzień! Pierwszy dzień podróży. Była pierwsza noc i jest pierwszy dzień. A! Wejdź, Pikachu, wejdź na mnie! Serio mogę na tobie jechać? Nie, nauczę się wstrzymywać równowagę. Jej, ja stoję! Auć! No dobra. Lubię sobie podśpiewywać. Spójrzcie! To Terrakion! Virizion, odczep się! Spójrzcie, to Terrakion!
Nigdy nie wygrasz ze mną, szczególnie gdy jesteś w tej celi. Zostaw go, Boldor! Ta cela się przesuwa. A więc nigdy go nie trafisz. Auć. Auć! Szybciej ty zniszczysz tą celę. <coughs> No nie, i teraz jeszcze kaszle. Czy ta cela jest hipoalergiczna? Raczej nie. Jestem panem świata! Auć! Idę spać. Pikachu! Dlaczego? Jest dzień, nie potrzebujecie światła. Innego niż to słoneczne. Boldor! Boldor! <clears throat> Boldor, ja z tobą walczę! Ja z tobą będę walczył, Boldor. No dobra, młody Keldeo, więc walczmy. No dobra. Bitwa pomiędzy Boldorem i Keldeo zaczyna się... Teraz! Trata, rata. Sekretny miecz! Kamienny grom! Boldor niezdolny do walki, ale jesteś słaby! Wygrywa Keldeo i Cobalion! Juhu! No dobra, teraz uwolnimy Terrakiona. Co się dzieje? A! Dobrze, Terrakion jest silny, bo inaczej byłby problem z uniesieniem tego. Dziękuję za pomoc, Cobalion. I tej Keldeo, jestem zmęczony tą bitwą. A teraz włóżmy Boldora do celi. Nie! Pikachu! Ała! Serio, kamerzysto, wywaliłeś mnie! Co jest z wami? Co się dzieje z tym światem? Oszalałeś? Chyba tak. No dobra. Z tego co widzimy, <clears throat> Cobalion, Terrakion i Virizion są znowu razem. A młody Keldeo, nasz przyjaciel, nareszcie odnalazł swojego trzeciego mentora. Znał go wcześniej, ale został porwany, jak widać. A Pikachu nadal śpi na celi. Serio?
Zmęczony jestem.
Terrakionie, dziękujemy!
Że mogliśmy cię poznać. Boldorze, przepraszam, wy możecie już iść do domu. Boldorze, może chciałbyś jednak dołączyć do naszej drużyny? Co? Teraz się obudziłeś? Budzę się, kiedy są ważne momenty. A! No, ale przecież nie zasługuję, żeby być z takimi jak wy. No, ale jesteś sprytny, a nam potrzebni są sprytni. Wiadomość z ostatniej chwili! Zaprzyjaźniliśmy się! Wow, przyszedł taką drogę, żeby zrobić tylko to? Tak! Wow, <laughs> nie wiemy wszystkiego o Tepigu. A więc z naszym przyjacielem Boldorem za chwilkę będziemy w centrum. Witamy z powrotem! Witajcie! Auć! Tepik, nie wychodź tak nigdy więcej! No dobra. Tepik wraca. Witajcie wszyscy! Serio? Taką kupą? No dobra, ja muszę już odpocząć, więc wracam do swojej kabiny. Czekaliśmy na was. Witajcie. Z powrotem. A ja was jeszcze nie znam. Kelly, od teraz tu mieszkasz? Tak, to są moi nowi przyjaciele. No. Cześć! Cześć! A, cześć! Trio! Co? Wypuściliście go? Tak, chcieliśmy, żeby dołączył do drużyny. No dobrze. Tylko nie rób nic, Keldeo! No dobrze. Gdzie mogę zamieszkać? No nie wiem, wolne kabiny są tylko u góry. Wybiorę tą. Dobra, my wszyscy idziemy już spać. <clears throat> Może wy się pożegnacie? Dobra. Aaaa! Poznaliście sekret zasypiania drużyny Bulbazaura. A więc do zobaczenia z nimi w następnym odcinku z serii Podróże Pokemonów! Pa!